Cześć, dziś mam przyjemność porozmawiać z Ewą Janusz, dietetykiem klinicznym, e, który pracuje dla EstroVity i opowie dziś nam o diecie na dobrą pamięć, koncentrację. Rok szkolny już się rozpoczął na dobre, masa nauki, e, powrót do jesiennej pogody sprawia, że mamy świadomość tej intensywnej pracy naszego mózgu. Czy jest jakiś naturalny sposób na to, żeby wspomóc pracę umysłową, naszą koncentrację, pamięć?
Tak naprawdę dieta i to, co wkładamy na nasz talerz na co dzień, będzie miało ogromny wpływ na to, jak się uczymy, jaką mamy zdolność koncentracji, jak szybko jesteśmy w stanie się czegoś nauczyć. Dlatego przede wszystkim dieta w niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe. Tutaj mam na myśli głównie kwasy omega trzy. Dodatkowo witaminy z grupy B, które również są bardzo istotne dla prawidłowej pracy mózgu. Ponadto antyoksydanty, głównie witamina C, witamina E, cynk, żelazo, selen, miedź, mangan. Tak naprawdę tych witamin i minerałów jest bardzo dużo, które warunkują nam prawidłową pracę mózgu. Poza dietą niesamowicie istotna jest też aktywność fizyczna. Prawda jest taka, że ludzie nie są stworzeni do ciągłego siedzenia, tym bardziej dzieci, które mają tak naprawdę bardzo dużo energii. Dlatego warto zadbać w przypadku dzieci o tą aktywność fizyczną, ale taką pozalekcyjną, czyli jakieś dodatkowe zajęcia, nie wiem, dodatkowy spacer, nawet spacer z psem, jeśli jeszcze pogoda na to pozwoli, to może być to rower, bieganie czy pływanie. Aktywność fizyczna również będzie zwiększała nam zdolność koncentracji. Kolejny aspekt w sumie nie tylko dla prawidłowej pracy mózgu, ale też dla takiego zdrowego stylu życia, to sen i regeneracja. Element taki bardzo podstawowy, ale często też pomijany gdzieś tam w aspekcie dbania, dbania o siebie. W przypadku dzieci, no te osiem godzin, osiem godzin snu to jest tak naprawdę minimalna ilość godzin snu dla takiej prawidłowej regeneracji całego układu nerwowego. Warto też zadbać o tą higienę snu w przypadku dzieci, czyli nie tylko wietrzenie sypialni przed snem, jak i takie wyciszanie się, ale ograniczanie korzystania z urządzeń elektronicznych, mam na myśli tutaj telefon, tablet, laptop czy telewizor, bo tak naprawdę one wydzielają dużą ilość światła niebieskiego, która będzie działała na nas tak pobudzająco zamiast wyciszająco. Także to chyba takie trzy najważniejsze aspekty właśnie jeśli chodzi o zadbanie o pamięć, koncentrację w naturalny sposób, czyli zbilansowana dieta, aktywność fizyczna, sen i regeneracja. A jeszcze jedno, przypomniało mi się, zapomniałabym, a to też ważny aspekt, prawidłowe nawodnienie. W przypadku dzieci szkolnych powinno być to minimum, minimum powinno być to sześć szklanek wody dziennie. Natomiast warto też pamiętać, że zapotrzebowanie na wodę dostosowujemy do wieku, do masy ciała, do aktywności fizycznej. Dlatego to też jest ważny element. W momencie, kiedy spożywamy zbyt małą ilość wody, to niestety, ale takie znużenie, spadek koncentracji, senność bardzo często może się zdarzyć, dlatego warto pamiętać też o piciu wody na co dzień.
Wspominasz o całościowo całym, że tak powiem, trybie życia i to jest faktycznie bardzo ważne, ale często rodzice pytają, czy to, co dzieci lubią najbardziej, czyli słodycze, przekąski, mają również wpływ na ich koncentrację.
Tak, oczywiście mają duży wpływ na koncentrację, bo często zdarza się tak, że dziecko na śniadanie zjada gdzieś bułkę czy kanapkę z nutellą, a później w szkole jest to drożdżówka, baton, sok owocowy. No i niestety spożywa w ten sposób same cukry proste, same tłuszcze trans i oczywiście jest bardzo duży zastrzyk energii, ale to jest tylko na moment. Następnie jest bardzo duży spadek, spadek tego poziomu insuliny, automatycznie jest spadek koncentracji, znużenie, zmęczenie. Dlatego ja też nie jestem w sumie za takim całkowitym eliminowaniem słodyczy, bo nawet dla takiego zdrowia i komfortu psychicznego w przypadku dzieci to jest też, też bardzo ważne, ale skupmy się na zdrowych alternatywach słodyczy i dobrych jakości słodyczach. W sklepach możemy dostać już naprawdę dobrej jakości nawet batony na bazie daktyli, na bazie orzechów. Słodycze do szkolnej śniadaniówki możemy zastąpić gorzką czekoladą i świeżymi owocami, które też zastąpią nam te takie słodycze popularne, sklepowe, jakieś batoniki czy drożdżówki.
Co jeszcze powinniśmy ograniczyć w diecie naszych dzieci, żeby jednak ta koncentracja nie spadała? Właśnie mówiłaś tłuszcze trans, tak, tutaj cukry. Może nie wyeliminować, ale chociaż ograniczyć.
Tak, ograniczyć i skupić się na takich dobrych i zdrowych alternatywach, bo trzeba pamiętać, że zawsze mamy alternatywę i zawsze mamy jakiś wybór i warto z tego korzystać. To jest kwestia po prostu wyboru, czy wybierzemy sobie taką białą drożdżówkę ze sklepu, czy wybierzemy sobie dobrej jakości jakiś baton na bazie właśnie orzechów, daktyli czy suszonych jakichś owoców. Warto też ograniczyć w diecie soki owocowe, które no niestety są też dużą, dużą dawką cukrów, często są też dosładzane, czyli wszelkiego rodzaju soki, nektary. Oczywiście soki świeżo wyciskane jak najbardziej możemy pić, natomiast warto pamiętać, że należy traktować je jako odrębny posiłek.
Że to nie jest sok, który będziemy popijać w ciągu dnia jak wodę, no bo niestety, ale zawiera on też jakąś wartość kaloryczną i jeśli wypijemy, nie wiem, powiedzmy trzy takie buteleczki świeżo wyciskanego soku w ciągu dnia, to już będzie naprawdę duża, duża dawka cukrów, więc ograniczamy tego typu produkty właśnie takie dosładzane. Dodatkowo ograniczamy też tłuste mięsa, wędliny, które też często pojawiają się w takich szkolnych śniadaniówkach, szkolnych kanapkach, na rzecz właśnie jakichś chudych mięs. Wykorzystujemy też różnego rodzaju pasty warzywne, pasty ze strączków, czyli zawsze staramy się wybrać coś zdrowszego i coś lepszego dla naszego organizmu.
Wiemy już, czego nie jeść, co powinniśmy ograniczyć w naszej diecie. Jednak co powinno znaleźć się na naszym talerzu, żebyśmy mogli mieć bardzo dobrą pamięć, koncentrację? Na co powinniśmy zwrócić konkretnie uwagę?
Dietą dla mózgu mogę nazwać dietę, która będzie bogata w nienasycone kwasy tłuszczowe. Głównie tutaj mówię o rybach, orzechach, nasionach, pestkach, witaminach z grupy B oraz dieta, która będzie bogata w nawodnienie, bo to też jest bardzo istotny element. Jeśli chodzi o ryby i orzechy, to są one bogate w niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe. Tutaj mowa o kwasach omega trzy i omega sześć, które dają nam tak naprawdę siłę i energię na długi czas. Głównie kwasy omega trzy wpływają na pracę układu nerwowego poprzez poprawę przepływu bodźców nerwowych. Najczęściej dzieci nie spożywają tej zalecanej ilości ryb, czasem ze względów smakowych, czasem ze względów etycznych, gdzieś tam w kwestii, kwestii tego, jakie poglądy mają rodzice. Dlatego zaleca się i najbardziej w sumie bezpiecznym źródłem tych kwasów są źródła roślinne, które będą pochodziły właśnie z olejów zimnotłoczonych, z pestek, z nasion, z orzechów. Jeśli chodzi o ten kwas, który jest tak naprawdę najbardziej istotny w przypadku funkcjonowania układu nerwowego, to kwas D H A, czyli dokozaheksaenowy, w większości spotykany w rybach, ale również może być pozyskiwany z mikroalg morskich. To jest taka alternatywa, która właśnie jest stworzona dla wegan i wegetarian. W przypadku orzechów i nasion, czyli tych głównych produktów, które są bogate w kwasy omega trzy, dają one bardzo dużo energii, zawierają dużo tych niezbędnych i nienasyconych kwasów tłuszczowych. Jednocześnie zawierają mnóstwo antyoksydantów, głównie tutaj witaminy E, która właśnie występuje w tych nasionach, pestkach, olejach zimnotłoczonych. Są bardzo smaczne, tak naprawdę orzechy są chrupkie, a dzieci bardzo lubią chrupiące, chrupiące małe przekąski.
Czy aminokwasy wpływają pozytywnie na proces zapamiętywania? Na początku pamiętam, że wymieniałaś, tak, szereg substancji, które wpływają korzystnie na nasz proces pamięci. I czy właśnie aminokwasy również wpływają na nasz proces zapamiętywania?
Aminokwasy jak najbardziej. Warto pamiętać, aby codziennie zapewniać sobie te aminokwasy. Znajdziemy je głównie w jajach, w chudym mięsie, w roślinach strączkowych, które teraz też będą stanowiły właśnie bardzo dobrą alternatywę dla pokarmów mięsnych. Coraz częściej widzę, że rodzice, jak i dzieci przechodzą na takie diety wegańskie, wegetariańskie, dlatego rośliny strączkowe będą bardzo dobrym źródłem aminokwasów, które powinniśmy również dostarczać do organizmu, a jak wiadomo, będą one też wpływały pozytywnie na pracę naszego układu nerwowego.
Super. No to powiedzmy, że już te pożywienie dla naszego mózgu mniej więcej skonstruowałyśmy, wymieniłaś bardzo dużo substancji. Czy mogłabyś taką receptę, ewentualnie jakąś poradę dać dla wszystkich rodziców, którzy nas oglądają, co powinni, które powinni kwasy omega trzy sześć dziewięć wybrać, poszukując tych najważniejszych, takiej najlepszej jakości dla swoich dzieci?
Musimy też pamiętać, że te niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe, jak sama nazwa wskazuje, są one niezbędne dla prawidłowej pracy mózgu. Ponadto nasz organizm nie jest w stanie ich samodzielnie wytworzyć, dlatego należy je codziennie tak naprawdę dostarczać do naszego organizmu od zewnątrz. Jeśli chodzi o tłuszcz, to tak naprawdę stanowi on dwadzieścia procent suchej masy naszego mózgu, dlatego jest niesamowicie istotny dla jego prawidłowego funkcjonowania. Jeśli już staramy się wybierać kwasy tłuszczowe dla naszych dzieci, to starajmy się, aby były one w jak najczystszej postaci. Jedną z lepiej przyswajalnych się form kwasów omega trzy i sześć, które są tak naprawdę korzystne dla funkcjonowania mózgu, jest to forma bioestrów. Bioestry są tak naprawdę bardzo małą cząsteczką, która w łatwy sposób wchłania się do naszego organizmu. Odpowiadając na potrzeby rozwoju i kształtowania układu nerwowego u dzieci, stworzyliśmy nowy produkt, jakim jest EstroVita Genius Kids, która zawiera unikalną formułę, tak naprawdę dwie unikalne formy kwasu omega trzy. Jest to D H A, czyli kwas dokozaheksaenowy, i A L A, kwas alfa-linolenowy. Oba te kwasy, oba te źródła tych kwasów są pochodzenia roślinnego, dzięki czemu produkt tak naprawdę mogą spożywać osoby będące na diecie wegańskiej i wegetariańskiej. EstroVita Genius Kids został wzbogacony o witaminy D, E, K, które są niezbędne dla prawidłowego rozwoju i wzrostu dziecka.
Czyli tak naprawdę w jednym produkcie mamy aż cztery oleje, w tym olej z mikroalg oraz olej lniany, który pomoże w koncentracji pamięci naszych dzieci. Dodatkowo przypominamy, że należy pamiętać o czynnikach takich jak sen, nawodnienie, czy chociażby alternatywa słodyczy, pilnowanie pewnych zasad w diecie, odpowiedni poziom omega trzy sześć dziewięć i nasze dzieci nie będą miały kłopotu w szkole. Dziękuję Ci bardzo za wywiad. Na dziś to już wszystko. Gdybyście mieli jakiekolwiek pytania, zachęcamy do zadawania ich w komentarzach, a wraz z Ewą postaramy się sprostać odpowiedziom. Dziękuję Ci bardzo.
Dokładnie tak. Dziękuję również.